Ho, ho, ho! Cześć, witam was wszystkich na moim kanale Golden Maniek. Na samym początku zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego. Oby ten nowy rok nie był gorszy od poprzedniego, aby był lepszy, aby wam wpadały same skarby, złote monety, srebrne monety, co tam sobie wymarzycie w przyszłym roku. A ja dzisiaj jestem na świątecznym kopaniu u Piotra. Mamy tutaj do dyspozycji fajny areał, fajne pola. Zobaczymy, co uda nam się wykopać na tych polach. Mam nadzieję, że połączę ten materiał z materiałem, który do tej pory jeszcze nie opublikowałem i wyjdzie z tego jakiś odcinek, tak na zakończenie tego roku. Także serdecznie Was jeszcze raz pozdrawiam, życzę Wam zdrowych i wesołych jeszcze raz i szczęśliwego nowego roku. A ja idę na te piękne pola. No niestety pogoda typowo angielska, jaki kraj, taki śnieg. <laughs> Także zobaczymy, co nam wyskoczy. Pozdro i miłego oglądania. Hejka. Witam wszystkich. Dzisiaj powrót na Piotra Pole, który wyszedł Potin. Przyjechaliśmy zrobić kolejny rekonesans. A mi wyszedł z pierwszego dołka dzisiaj sensowny sygnałek. I taki oto piękny średniowieczny tokenik. Ołowiany. Zobacz.
No panie, gratulacje. Piękny.
Piękny, kurde, tokenik. Z drugiej strony jest gładziutki, ale tutaj wzorek mega. Także jest pierwszy fajny fancik. Zobaczymy, co dalej nam się uda znaleźć. Dopiero w zasadzie zaczynamy.
Tak jest. piętnaście minut na polu.
Lecimy, Piotr, nie?
Tak jest.
Powrót na to, na to rzymkowe pole, gdzie wyszedł Potin, gdzie żeśmy z Odynem pierwszy raz kopali. Pozdro, Odyn. E, słuchaj, no kurde, wyszedł kolejny Rzymek. Musieliśmy przeoczyć tamtą razem. Już wam pokazuję. Tu z tego doła wyskoczył mi. Tutaj widać, kurde, ładnie detale. Piękny folis. Prawdopodobnie Konstantyn, który, nie wiem, po czyszczeniu oczywiście wstawię lepsze zdjęcie, ale jest pierwszy Rzym i to nawet w dobrym stanie, bo widać dużo detali. Także ja już się jaram, mam dwa tokeny ołowiane, no i pięknego Rzymka. Także szukamy dalej, może jeszcze żeśmy trochę przeoczyli tych fantów. <laughs> Lecę, hejka. Witajcie, witajcie, morda się już cieszy, bo Mariuszek znalazł co? Hamerka, sreberko i to chyba prawdopodobnie sześć pensów. Jeszcze nie jestem pewien, zaraz wam pokażę, jak to wygląda, bo nie czyściłem. Przechodzę już na drugą stronę. Także tu przykucnę. Tutaj z tego doła. Mówię, pewno śmieć, bo tu same kulki wychodziły. Jesteśmy w ogóle na takim jakimś dziwnym ugorze, zarośniętym strasznie i tak łażę pomiędzy tymi krzaczorami. No i co? No i opłacało się, opłacało się, kurde, pochodzić.
Bo zobaczcie. Jest! Elunia. W jakim pięknym stanie. Masakra. Kurde. Śliczniutka jest. tysiąc pięćset sześćdziesiąty drugi rok. Sześciopensóweczka. Piękna. Pokażę wam później, w jakim kurde ładnym stanie wyszła. Zobacz. Piotr przyszedł.
Wow, człowiek, ale...
<laughs> Zobacz.
Elunia!
Elunia, sześciopensóweczka.
Ale pięknie. Sześciopensówka czy grocik?
Nie, to już sześciopensóweczka jest.
Nie, bo jest data.
No to data, no to sześciopensówka, no.
Tak? A to mi się wydawało, że to grot.
Na szylinga jest za malutka, więc sześć.
Nie, nie, no, no też nikt nie jest, ale pięknie.
Jaki stan, zobacz.
Ale stan jest po prostu...
Dostanie jest kosmos, stary. <laughs> Poezja.
Mam tylko taką jedną, bo mam, bo tylko mam Amerykę.
Ja mam, ja mam dwie, ale kurde w takim jeszcze stanie jeszcze nie mam.
A czy... Ale czy właśnie mówię, no ja mam dwa, dwa te, ale jedna właśnie jest w takim, a druga jest troszkę...
No zobacz, jak widać jej tą mordkę.
Nie no, ona jest piękna.
No jest przepiękna.
Po prostu.
Ja pierdzielę.
Gratuluję, Maj.
Dzięki wielkie, Piotr.
Proszę.
Dzięki w ogóle, <laughs> kurde.
Nie ma za co.
Lecimy dalej.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Jakaś tam monetka dzisiaj wyszła. Jakiś tam troszkę śmieci, guziczków. Ale fajna jedna pierdółka. Odznaka yy, z miasteczka Littlehampton. Nie wiem dokładnie, za co ta odznaka mogła być. Ale mówię, no pierwszy jakiś sensowny fan warty pokazania. Oczywiście postaram się ustalić, co to za odznaka jest. Także ładnie tutaj widać, nawet jak ją troszkę do wody tu wezmę. O, to tak ładnie kolorku nabiera. No, także wstawię lepsze zdjęcie. Zobaczymy po oczyszczeniu, co to dokładnie za odznaka. Piotruś wyciągnął swoje sreberko. Tam gdzieś bocian krąży, wyciągnął piękną pieczątkę. Mariusz tam też coś wyciągnął, jakieś tam pierdółki. No i przyszła kolej na mnie. Wyciągnąłem dzisiaj też sreberko, hamerka, połóweczkę. Troszkę powyginany, ale jest chami. Także trzeba się cieszyć z tego, co jest. Bo naprawdę fancików monetek już dzisiaj wyczesałem chyba z trzynaście takich zwykłych peniaczy. Ale dzisiaj pierwsze srebro, połóweczka. Także ja tam się ogromnie cieszę. Także yy, powychodziło dzisiaj trochę tych fantów. E, nie wiem, czy to uda się coś ustalić, co to w ogóle za hamer. Mam nadzieję, że, że jest spoko, nie? Także lecimy dalej. No powiem wam tak, długo, długo nic. E, wyszła dzisiaj horda z epoki brązu, siekierek. Tam chłopaki ją znaleźli. E, wyszło dokładnie czternaście. Piotr i Adrian ją znalazł. Później wam pokażę oczywiście e, zdjęcia, bo z tego wszystkiego zapomniałem nagrać, z tego całego wrażenia. Ale mi też wyszło kawałek brązidła z takimi oto kółeczkami. Zobaczcie na to. Kawałek też brązu. No, powiem wam tak, chłopaki szarpnęli mega, mega, mega skarbik. Mówię, no, z epoki brązu czternaście siekierek. A ja teraz też kawałeczek jakiejś ozdóbki brązu, z brązu znalazłem. No mówię, wstawię wam później zdjęcia z tego odkrycia. Dobra, lecę dalej, może coś jeszcze wpadnie.
Zobaczcie, tu jeden znalazca hordy, jeden ze znalazców hordy. Adrian, jak się czujesz, kurde, po znalezieniu?
Już emocje trochę opadły, stoję na nogach, ale przyniosłem ci szczęście, bo pięć metrów ode mnie stał i zaraz srebro znalazł.
<laughs> No przyniósł mi szczęście, chodzimy koło siebie, tak. I zobaczcie, i ja trafiłem sobie jakieś sreberko, Wiktoria. O panie, zobaczymy co to będzie.
Ładny, duży krążek.
One shilling, no piękny, ale w patynie. No mega stan, kolejna moneta w mega stanie. Jaki to rocznik jest? Kurczę, nie zobaczę. Nie wiem, widzisz tu gdzieś datę? Jest albo po drugiej stronie może być.
E, po drugiej stronie pewnie będzie.
Ona tutaj będzie na dole, ale jest...
Na dole. Szkoda trochę trzeć.
Nie, nie będę jej tarł. W domu wam powiem jaka data.
No, dowiemy się.
Ale piękne. No wychodziłem, wychodziłem swoje sreberko. Adrian to ma w ogóle dzisiaj dzień konia. Cztery sreberka.
No ja to już głupio, tylko ja tak już ciężko chodzę, nie?
Horda, kurde, <laughs> horda siekierek z Piotrkiem.
Żeby nie znajdować chłopakom więcej fantów.
Piotrek tam ryje. Piotrek tam ryje, też wyciągnął w sumie czternaście siekierek zostało wyciągnięte. Pięknie, no. Lecimy dalej. Coś tam znowu wyszło. Tym razem niestety nie cała, ale srebrna. I to kawałeczek srebrnej łyżeczki, jakiejś rodowej z inicjałami, prawdopodobnie H C albo coś w tym stylu. Tak, wygląda na H C. E, midmarki są tutaj za, zabrudzone, ale jak przyjdę do domu, może uda mi się ustalić, z jakiego roku jest e, ta łyżeczka, znaczy ta część łyżeczki. Także coś wychodzi, cały czas coś wychodzi, jakieś monetki wychodzą. Chłopaki tak samo, jeszcze nadal walczymy. Już coraz, coraz mniej czasu, słoneczko zachodzi, ale my się nie poddajemy i walczymy. Do następnego, a jeśli nie, to już do zobaczyska w następnym roku.
Cześć, witam was wszystkich na moim kanale Golden Maniek. Dzisiaj mamy sobotni poraneczek, dokładnie coś koło ósmej godziny. Ja jestem dzisiaj nad Tamizą. Tamiza już tu za mną. Jestem na nowej miejscówce. Robię dzisiaj taki rekonesans nowego miejsca. Postanowiłem troszeczkę dalej pojechać, praktycznie dziesięć mil od mojego domu. A już wam pokazuję, jak to wygląda, gdzie będę dzisiaj chodził. Jeszcze wysoki stan wody, tu można zaobserwować. O, woda sobie ładnie tam spływa.
Ale ja tutaj o, tutaj mam jeszcze już kawałeczek takiej plaży się odsłoniło. No i będzie gdzie chwilkę pochodzić, zanim ta woda zejdzie naprawdę do tego niskiego stanu. Tutaj mamy most, więc dzisiaj robimy rekonesans. Tu jakieś gołębie sobie płyną. Także no lecimy, lecimy, szkoda czasu. Piękna miejscóweczka. Sobotni poranek. Lecę, szkoda czasu. Chłopaki tutaj zapierdzielają ostry trening. I jadą, jadą w tą i z powrotem. A nie, każdy ma swoje jakieś hobby. O, zobaczcie. Ale zasuwają. Ja pierdzielę, nieźle im to idzie. <laughs> Ale nie o tym. Ja znalazłem swoją e, pierwszą starą monetkę dzisiaj. Jest nią, e, są to dwa szylingi z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku bodajże. Tak. Zaraz przetrę. Nie, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, no. Dwa szylingi. Wykopałem już oczywiście z pięć czy sześć monetek jakichś tam współczesnych, dwa, dziesięć pi, jeden pi. Ale mówię, ta pierwsza taka starsza, warta zarejestrowania. Dawno nie wykopałem dwóch szylingów. Dobra, lecę dalej. Popatrzę sobie jeszcze. Woda jeszcze nadal schodzi i to bardzo wolno jakoś, bo na razie twardy ten kurde beton taki można powiedzieć tutaj, a nie muł. Że co, kopiemy dalej, hejka. Powiem wam tak, łażę tu i łażę dobrą godzinę. Oprócz kilku współczesnych monet nie wykopałem nic specjalnego. Nie wiem przez co kurde to jest. Może jakaś tandetna miejscówka, no ale mm, udało się w końcu coś wykopać. Coś takiego. Czy to była jakaś moneta, czy jakaś e, zawieszka? No nie mam pojęcia. Jakieś arabskie, e, hinduskie. Nie mam pojęcia co to za napisy. Ale mniej więcej tak to wygląda. No coś, coś ciekawego, no jedno. Jeszcze cały czas woda schodzi, dopiero o dwunastej będzie odpływ, mamy po dziewiątej dopiero, więc jeszcze jest trochę czasu, żeby ujawniło tego brzegu. Ale mówię, no to jest taki pierwszy dzisiaj, oprócz tej monety, sensowny jakiś fancik. Lecę dalej, no szkoda czasu. Będziemy dalej krążyć, jak coś fajnego wpadnie, to wam pokażę. Tym razem znalazłem coś takiego. Pewnie kolejna jakaś tabliczka magiczna, szczęścia czy coś wrzucana do rzeki. Nie mam pojęcia, co dokładnie tam jest kurczę napisane. Są jakieś same trójkąty w kole.
Już kurde jedną taką magiczną tabliczkę niby znalazłem. Tutaj kolejna, tylko ta tym razem jest yy, miedziana. Taki kawałek blaszki wytłoczonej. Do czego to mogło służyć? Nie mam pojęcia. Jeśli oczywiście ktoś będzie z Was wiedział, wstawię lepsze, ładniejsze zdjęcie takie po umyciu, e, tak abyście mogli zobaczyć z bliska dokładnie, jak to wygląda. No nic, no kopę dalej, no do, mówię, no jeszcze dwie godziny mam, kurde, żeby ta woda zeszła. Powiem, że mam teren strasznie ciężki i tu chodzę, kurde, już jestem teraz praktycznie pod mostem. Myślę, że tutaj zaraz się zrobi troszeczkę przejście. To przejdę tam trochę na drugi brzeg zobaczyć. Ale mówię, no coś wychodzi, zaczynamy dalej krążyć. No i już powoli kończę. Niestety miejscówka okazała się być może nie pusta, bo wyciągnąłem trochę tutaj, teraz wyciągnąłem właśnie coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest za dziadostwo. Jakiś guzik. Ale do czego ten guzik służył? Nie mam pojęcia. Duży jakiś taki z dziwnym znaczkiem. <laughs> eee, nie wyszło za wiele na tej miejscówce. No niestety będę musiał dograć materiał, ale pokażę wam, ile tych współczesnych monet gdzieś tam wygrzebałem. No bo nic starego w zasadzie nie wyszło oprócz tych trzech rzeczy, które nagrałem i tego guzika. Także dogram coś jeszcze na następnym wypadzie. A teraz wam pokażę, co mi wyszło, ile tych monet dzisiaj udało mi się zebrać na tej miejscówce. To, do... no to jedziemy z tym podsumowaniem. Tutaj mamy troszeczkę złomu, który wykopałem gdzieś tam. Jakieś kawałeczki ołowiu, pierdółki. E, tutaj troszeczkę monet. Mam dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem monetek wykopałem na tym miejscu. No ale mówię, same współczesne, żadnej starej, oprócz tej jednej. E, tu z tych ciekawszych fantów, no to ten guzik, jakaś popielniczka dziwna, kluczyki, dwie, dwa kawałki łyżek. No i te dwa fanty, kurde, dzisiejszego wypadu, jakaś taki żeton, moneta, nie wiem, coś i, i taka blaszka magiczna, czy coś w tym stylu. No, nie było za wiele sygnałów, no, nie było za wiele sygnałów, no nie było za wiele fajnych jakichś starych rzeczy, no ale cóż, trzeba było sprawdzić tą miejscówkę. E, następnym razem gdzieś polecę w inną, dogram coś i będzie odcinek. Także pozdrawiam, no i słuchajcie, oglądajcie dalej, bo kolejny wypad się szykuje.